Halo, halo wszystkim! Dzień dobry, chciałem z wami się przywitać na kwadratowej m- masakrze? Mini kwadratowej masakrze? Nie, to nie jest żadna z tych rzeczy. Witam was na kwa... na ciasteczkowej masakrze. E, tutaj taki serwer jest mój, Olixa i Kubana. E, już nawet już trochę graczy zaproszonych. Postanowiliśmy zrobić takie coś, że wylosuję dwie osoby ode mnie, od niego też dwie i od Kubana też dwie, które dołączą na ten serwer za darmo. A jeżeli nie, nie, wylosuj, nie będziecie wylosowani, to możecie dołączyć, jeżeli macie dwieście subskrypcji, albo zapłacicie dwa złote wejściówkę, bo jakoś serwer musi tu się utrzymać, prawda? Więc wiecie. Mm, tak, spawn już mamy taki gotowy, lekki. Będzie jeszcze pewnie ulepszony. Eee, tu mamy ender, enchanty, ender chesty, to inne to są tylko tak mm, pokazane. Tutaj jeszcze macie regulamin. Żeby dołączyć, też musicie przejść rekrutację moją, więc mm, musicie wiedzieć, nie możecie mieć pięciu lat, jeżeli jesteście, ale to tylko do tych, którzy subskrybują, bo tak to nie. Dobra, i zacznijmy, bo, bo jak ktoś ma dwieście subskrypcji, coś takiego, lub no trochę mniej, czasami możemy pozwolić, jeżeli ma się sto pięćdziesiąt, coś takiego, to dopuścimy. Tak, serwer, serwer, spawn wygląda tak, że tutaj mamy ciasteczkowego potwora z ciastkiem, mieczykiem i tak, wokół spawna już się wybudowała jedna osoba, to jest Mati, ma kanał, przeszedł rekrutację pomyślnie. No tubera Matik, Minecraft, tak, dobra. On ma tutaj słabe rzeczy i to nie jest takie coś, że będziemy sprawdzać, będę się musiał e, tego C O I wgrać, e, plugin C O I, żeby wiecie, można było sprawdzać, albo L B T O L. Okej. Zaczniemy też od domku pierwsz-, mojego pierwszego, czyli... Kurde, trochę klatkuję, nie wiem. Czaki się regeneruje dopiero. To znaczy nie było mnie. Tutaj jest mój stary dom, tutaj moje stare rzeczy leżą sobie. Gdyby ktoś chciał, dołączyłby do nas, to macie tutaj darmowy domek. Ja z niego nie korzystam już. Może coś tutaj znajdziecie fajnego. Tu kopalnia jest taka mała. Eee, tutaj mamy dom Ololixa, czyli Olixa. On tutaj się wybudował. Mm, czy buduje? Zobaczę sobie. No właściciela Ololixa. No i nawet się on nie wybudował. Tu ma taki stawik mały w środku. Tutaj ma nieskończone źródełko, niepotrzebne mu jest według mnie. Tu ma kopalnię. Mówię, te skrzynki nie są prywatne, więc jeżeli ktoś wam ukradnie, to po prostu mi piszcie. Ale to nie piszcie dopiero jak coś pierwszego dnia, tylko na przykład już po jakimś czasie, bo może być na przykład to prank czy coś takiego. Tutaj mamy domek, który trzeba będzie zniszczyć w pewnym momencie kiedyś, albo nie wiem, bo to jest to robione na G M jeden, więc tutaj tak. A my go za to sprankowaliśmy, że Tu mu wsadziłem ten. Owce niech się ma się trudzić teraz. Mogę moją szuflę. Dobra. E, teraz chodźmy do mojego domu, szybciej polecimy sobie. Mm. To jest mój dom chwilowy, czyli tak, takie ładne tutaj latarenki, drzewa, kotów mam dużo, i rzeczy w skrzynkach. Podkładam sobie kobla, bo niepotrzebny jest. I inne rzeczy. Ale jedzenie wezmę. Tutaj mamy takie zejście, oczywiście, nie wiem, bo ja się przeprowadzam do innego miejsca, tego, tamtego. Tylko tu będzie moje miejsce takie zamieszkania, takie ładne dalej, a tam będzie taka wielka gwiazda po prostu, żeby straszyć ludzi. E, tutaj mamy takie moje lepsze rzeczy. Tam mam villagerów. Więc to jest taka bardziej wioska mm, w połowie moja, w połowie wspólna, bo tutaj przejąłem trochę kilku villagerów już. Mm, zdradzę wam, że jest tutaj villager z mendingiem. No. Trzeba będzie go przemienić. Tylko trzeba będzie zmienić w opcjach na trudno, żeby się przemienił od razu. Tylko że dopóki nie bije jeszcze kilka osób, nie włączamy netheru. E, tutaj jest na moja wielka bila. Więc trzeba wziąć, wejść na nią. Łączę sobie, wejść, wezmę sobie Fly Speed dwójkę, żeby szybciej tu wlecieć. Dobra. Tu jeszcze nie jest tak oświetlone za bardzo, ale żeby to jeszcze próbować oświetlić. To jest tak... Powinno migać, ale coś musiało się zepsuć. Tutaj mamy takie panele, ale wiecie, jak to było w gwiaździe, że tutaj takie były panele i tutaj wystrzeliwało. Eee, tu mamy dom. Mm, świrka, tak? Świreczka, nie wiem. Mi się woda zepsuła. On ma też fajny dom. Mm. Zrobiłem mu, postawiłem to na środku i on sobie postanowił to dobudować, żeby wiecie, nie wybuchło. Tu ma takie coś. On jest tak jakby podporządkowany mi i on robi mi konkrety, żebym mógł budować Gwiazdę Śmierci.
Dobra. Chodźmy do następnych osób. Mapa jest spora, to jest craft server, więc nie będzie lagować tak mocno. No jeżeli dużo osób bije, to może lekko klatkować, ale leciutko. Mogą być lagi, stowki. Cofnijmy się do Irona. Pokażę wam jego dom. Taki diorytowy se robi, tak? To jest dioryt? No tak, to jest... Nie, to jest granit, myślałem, że dioryt. Sorry, dioryt był biały. Tu on się buduje, pokażę wam jego tajne miejsca tutaj. Tu ma jakąś kopalnię. Tu ma taki, taki ogródek. Mm. Jest dzień. Więc też piszcie do mnie, jeżeli będziecie już dołączyć, musicie mi pisać nick, to was dodam na whitelistę wtedy. Eee, co jeszcze tu można pokazać? Tutaj polecam wam budować się blisko spawna, bo tutaj będzie wiele fajnych rzeczy będziemy organizować z administracją. Eee, co to jest? To jest śnieg. Mamy tu wędrowca też. Jeżeli może się załapiecie na glowstone. Ty glowstone tu jest, glowstone no nie da się zdobyć jeszcze, to jest rzadki materiał. Mm, co jeszcze? Trzeba pokazać. Tutaj mamy takie border dodamy jeszcze, ale jeszcze nie dodaliśmy go, bo musimy jeszcze ogarnąć pluginy niektóre. Ale większość fajnych pluginów mamy. Na przykład fajnym pluginem jest to, że zniszczymy lekko drewno i wam niszczy całość. No ale to się czasami baguje mocno. Możemy zniszczyć to i kilka naraz, to fajne, ale potem na przykład budujecie coś, na przykład dom wielki swój, pyk, pyk, pyk. Chcecie zniszczyć jeden? Niszczycie się wszystko, co się jest połączone z tym. Chyba że tak sprawdzę. Nie. I wyrasta pod tym krzaki. Widzicie. Fajny serwer, fajne ludzie są, grają. E, mm, myślę, że będzie fajne odcinki będą z tego. Więc dwie osoby są wylosowane, które będą na tym serwerze ze mną grać. I z Olixem, Kubanem, Ironem, e, Green Eye i z Świrkiem.
Więc co? Coś jeszcze może wam pokazać? Nie wiem, tutaj mam taką... O, pokażę wam coś, co jeżeli ktoś by mi zabił, to bym miał przerąbane. To jest wieśniak. Zombie. Muszę go przemienić, tylko potrzebowałbym brodawek, a brodawek jeszcze nie ma legalnych. Więc game moda nic nie robimy. No po prostu gwiazdy, która będzie naszą wspólną gwiazdą. I taki for fun. Mm. A jak coś, to nie pytajcie się, czemu mam to, bo po prostu używałem ostatnio mojego kilofa Silk Touchem, ale umarłem i wpadłem do lawy, no i no i trochę i temu straciłem. Dobra. Na tle zwierzyńca, żegnam się z wami, do zobaczenia w następnych odcinkach. No i cześć!